Siema widzowie, dzisiaj robimy trolla. Ja jestem na rowerze, więc szybko bierzemy tutaj, klikamy, uciekamy i spróbujemy jeszcze do tej klatki tamtej. Nikogo nie ma. Dobra widzowie, klikam. Uciekam, uciekam, uciekam. Uciekam, uciekamy widzowie! Exit. Czekaj tu. Na szczęście nie ma bab żadnych. O kurwa. Nie ma żadnych bab. Na szczęście. Ale widzowie, teraz spróbujemy tej drugiej klatki i od razu uciekam. Tak w ogóle ten. O, tu nie ma bab. Tu też nie ma. Okej. Okej, uwaga, uwaga. Co to jest? A tu nie ma. O kurde, widzowie, nie ma tu niczego. Więc spróbujemy do tej. Uj. W ogóle ja dopiero stałem. Więc taki troll taki dziwny. Poczekajcie, patrzcie. Klikam. Uciekamy. Uciekamy. Uciekamy, widzowie. Uciekamy!